Trzy. Siemano, z tej strony Kasztan i dzisiaj jest ze mną Adwis.
Siemanko. I
Przywitaj się.
siemka.
Tak, i gramy na serwerze, przypomnij nam nazwę.
Survival, nie pamiętam.
Dobrze, tak.
I P, link będzie w opisie.
Tak. Link będzie w opisie. I P raczej.
<laughs> Dobra, fail.
Tak. Będzie trochę faili. Już był jeden. Mm.
Jeszcze dwa.
Tak.
Dobra, no. I chcieliśmy wam pokazać no, zwykły survival.
Toczmy. Tak.
No i chodźcie, już idziemy. Tylko że musimy iść
Trochę już tutaj pograliśmy. Czy tylko skate.
troszeczkę.
Tak. Ja pięć sekund, a Adwis tutaj... Chodź tu. Adwis sobie tutaj...
No pięć, kurde. No, idziesz, chodź, tędy.
Gdzie ty chcesz?
No.
Ty. Lol. Dobra, chodź, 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 chodź.
Chodź, chodź. O, widzisz mnie? Nie.
Gdzie? Nie.
Chodź na spawna.
Dobra. Tak, już drugi fail. A gdzie spawn?
O, widzę cię.
O.
Jest, nie, to nie ty. O, widzisz kasztanik?
No widzę cię.
Kasztanik. Dobra, chodź, chodź. Biegniemy, tylko popatrzymy, czy nikt za nami nie idzie.
Czekają. Czekaj, ja sobie włączę pasek narzędzi. I włączę sobie F pięć. Gdzie jesteś? O, tutaj.
Chodź, tu, tu. Widzisz kasztan, biegniemy?
Mhm.
Trzy, trzy, cztery.
Ty, ry. Dawaj.
Ruszamy. Żeby nas tylko nikt nie zobaczył.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Będzie drugi, będzie trzeci fail, jak nas zabiją.
Tak. Bierzemy ten crafting, czy lecimy?
Kurde, tu jest jakiś gościu, ale to jest admin chyba, bo on lata. Chodź teraz bardziej drzewami, bo ja się boję.
Dobra.
No jaki żal. Te, spadłem. Jak coś to wiesz, że najwięcej można piętnaście minut na YouTube'a, bo dusze na YouTube'a nie wchodzą.
No wiem. A.
Musimy tam coś zrobić, ale nam się nie chce oczywiście, my jesteśmy lenie.
Tak. A.
Wszystko wiadomo, kto my jesteśmy.
Tak, a poza tym nie umiemy.
O kurde, musiałem drzwiami walnąć.
Nie, dobra, to chodź. Ko- kobla pokopiemy.
Gdzie dalej, bo nas jeszcze znajdą. O, pochodnie wezmę, pochodnie.
I przepraszam za to jąknięcie.
Się jąkasz.
Nie.
Się się.
Nie, po prostu dzisiaj mi się język plącze. Tak.
Plące, jak... Ej.
No mówiłem.
Gdzie ty jesteś?
Ja zbieram kwiatka.
O, ktoś za tobą idzie.
Czekaj, ja tylko włączę Nodusa. Ja nic nie mam, ja nie mam cheatów. Albo dobra, włączę sobie go.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
No, ja cię widzę. Już do ciebie idę.
Ja stoję na F pięć, nikogo nie widzę, jaki...
Cześć!
To... Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
O, dobra, no. Chodź kasztanek, kasztanki tikita.
A!
Aga. Kasztanki tikita. O, sprawdzę, czy moja nowa opcja działa. Osiągnąłem sobie taką... Kurde, nie działa mi teraz.
A jaka?
Eee, fajna.
No powiedz. Tak, latające drzewa. Lol.
Eee, to jest... To jest codzienność na, na, na serwerach, na których gramy.
Tak, na, na których zresztą ja gram.
Adwi, Adwis ma lagi, no to, to tak jak zawsze.
I ja, a mi komputer moli niestety. Ma.
Ja mam Wood P C, czyli drewniany komputer, jakby ktoś nie wiedział.
A ja mam z dirta.
A, to, to, to ja mam lepszy.
No, no wiem.
To ja mam lepszy. Jak coś, to ja też nagrywam FIFA, Need for Speeda.
A. A, a ja nie, bo ja nie <laughs> wiem, jak na Xboxie nagrywać. Tak to bym...
Ja nie gram na Xboxie.
No wiem, ale ja tak to... Gdzie ty jesteś?
No lol, ja tnę drzewo.
Lol. Aha, tam.
No nie wiedziesz.
Widzę, widzę jednak.
Co robisz, jak ci rodzice wbijają na nagraniu?
E, zastąpiam to muzyczką.
<laughs> Ja wyciszam mikrofon. Tylko że uważaj, nie dawaj jakichś piosenek, bo prawa autorskie.
No też prawda.
Za to, za to możesz dostać karę pieniężną, więc...
Ale, ale nie, ja daję te piosenki, co są na YouTubie. Tak, te, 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 te takie polecane, te.
Aha, no ja też je daję.
No, co ja te wrzucę, nie? Żeby nie było, że ja jakieś ściągam z netu i sprzedaję.
Sprzedajesz się za dwa złote.
Tak.
No, sam to potwierdził.
No, no ja, no ja to nie jestem Adwis, nie? Ja je ściągam i słucham, nie tak jak Adwis ściąga.
Jak, jak coś, to filmik od osiemnastu lat zwyż.
<laughs> Tak.
Ja tu ładnie się wyrażam, ja nic nie przeklinam nigdy chyba.
Tak, tak, tak. Tak.
Dobra, tepaj do mnie, bo ja mam fajną miejscówkę.
Gdzie ty? Przecież ja cię widzę, geniuszu. Ja, ja byłem obok tych desek. Drzewa rąbałem. Boże.
O!
<laughs> Drzewa. O, bagna, szukamy Baba Jagi. Tak, zrobi nam bo.
Kurde, spadłem do jakiegoś gówna.
Debil.
Ja nigdy nie mówiłem, że...
Nawzajem. Tepasz się.
Nie, tam. Ja jestem bogaty.
Już mogę się tepnąć. Gini. <laughs> To, to był piorun!
Kurde.
Ej no! Trzy serduszka!
Ja, a ja mam cztery, lol, ja idę.
Mogę cię zabić?
Dobra, idziemy szukać jakiegoś... Nie, spieprzę. Nie. Moi widzowie też chcą coś zobaczyć, a nie tylko yy, menu główne i odrodzenie.
Tak. Tak.
Twoi chyba też chcą to zobaczyć, ale ja... Dobra, chodź, znajdziemy... Jak... O, kwiatuszka.
Rzecz.
Mam coś dla ciebie.
Ale mam żółtego, ale wolę czerwone.
Yy, rasisto.
Tak.
Jak coś, to Janek jest rasistą, ja nic tam nie mówię, nie.
A,
O, kość! Kość! Kość!
no a Adwis jest gejem. Tak.
Spierdalaj, ja nie jestem żadnym kurwa gejem.
Potwierdziliśmy to naukowo.
Spierdalaj. Nie spierdalaj.
Dobrze i...
Umiesz, umiesz udawać króla Juliana?
Nie.
Ja umiem.
Dobrze, już nie będziemy tak mówić. A gdzie ty jesteś?
Właśnie. Jestem bardzo daleko, już mamy miejscówkę, żeby się zakopać.
A ja ciebie nie widzę.
Ale tu jest pięknie, lol. Ja tutaj chcę mieć gildię. Ja chcę, będę miał gildię.
Ja mogę się do ciebie tepę?
E, pozwalam.
Kurde, do Adriana. Nie.
T P i nick. T P A, no sorry, nie T P. A wiesz, ja już tu mam światełko.
Okej, dawaj, przyjmij.
Ja dzisiaj piszę powoli, bo jak piszę szybko, to wpiszę coś innego.
Tak. Ja już mam staki siedem desek dębowych, wiesz?
A ja mam więcej.
Fajnie. No ja mam cztery skóry na buciki.
Ej, no ja kopię ręką, a... Uuu, mam węgielek już.
A ja mam buciki skórzane.
Ty masz lepszy kilo ode mnie. Bo jacyś ludzie, nie wiadomo jacy, dali nam y, różne rzeczy y, enchantowane, więc...
Tak.
Więc pozdro dla tych ludzi. Jak coś, to niki mogę podać.
Łuki i...
Blueberry i lu luki.
Tak.
Więc, kurde, zakopałem się gdzieś.
Mm. Mam siedem węgla.
Fail, a ja trzynaście. Czekaj, spróbuję nacisnąć. Dlaczego nie mogę? Mój magiczny przycisk. Y. O lol, jaki fail, włączyłem tego Skype'a.
No, nie mogę żadnych komend wpisać.
Ej, a co to jest spam? O co chodzi z tym spam?
Uuu, a wiesz, że tutaj są diaksy i żelazo z tego? Z, no, z kobla.
Tak? A skąd wiesz?
Kurde, patrz, co mnie atakuje za gówno.
Boże święty, małe, małe gó... Ty lol! Zaraz dednę!
A ty mnie dedasz, lol, nie bij, nie bij.
A ty mnie.
W ogóle mam jedno serduszko. Biję.
A ja mam już pierwszy level.
No ja też, ale ja... To, y, y, chcesz coś zjeść?
Nie, ja mam.
Nie dam ci.
Ty, tam, tam są jeszcze dwa rybiki, uważaj. Dwa rybiki do ciebie idą.
No, mówisz mi to teraz. Bierz je.
Czy...
Ja mam jedno serce.
Kurde, jak coś to ja nie mam cheatów.
Co?
Nie mam X-raya, ja nic nie mam.
N T P A. No ja zginąłem, jaki fail, ja się tak dobrze biję. No tylko teraz nie mam odpowiedniego sprzętu.
Ale ja mam.
Nie mam czy... No, tepam się do ciebie.
To ci wszystkie swoje. Ej, ale ty, ty wiesz, że ty, ty nie masz łopaty, kilofa i siekiery zenchantowanej?
Wiem.
A ja mam, wiesz? O, żelazo mamy.
Oddaj chamie.
Gdzie jesteś? Bo ja cię nie widzę. Moi widzowie będą mieli nagrane, że... że...
No tu nie widzisz!
Lol. Ała!
Nie bij mnie, gnoju.
A gdzie ty jesteś?
Ja tu stoję przed tobą.
Eee, weź się relognij. I ty się relognę.
Nie, nie, bo widzowie zobaczą moje hasło. Ty się relognij. Twoi widzowie mogą poznać twoje hasło. Ej, no to jest jakiś Luki. Trzeba się...
Mhm.
A, on jest z nami.
Kurde.